Smakowała pani grochówka? No, dupy nie urywa. Jeszcze nie. Rachunek. Dziękuję, a te ruskie to poproszę na wynos. Zjem je jutro na obiad. Czy ty mnie w ogóle słuchasz? Nie. Dlaczego tak mnie nie lubisz? Daj mi spokój, Lala. Ty się schlałeś. Na trzeźwo bym z tobą nie gadał nigdy. Masz rację. Faceci myślą tylko o seksie i alkoholu. No w końcu zaczynasz to rozumieć. Przeczytaj sobie to. Co to jest? Dzień doberek, na rondelek? Jeszcze śpi mój kartofelek, co? Humor mam dziś beznadziejny, no więc seksik jest potrzebny. Ja to już gdzieś słyszałam. Co? Nie to jest teraz najważniejsze. Ja to załatwię. Zaraz przyjdzie tu ten gnojek. Proszę, już przyniosłem pani te ruskie. Przepraszam bardzo, co pani wyprawia? Zwariowała pani? Rachunek? To powinien pan sobie zrobić z sumienia. Właśnie, bezczelu. Wychodzimy. Ale co? Dlaczego? Dzień dobry. Dobry Boże, tylko nie to. Jak to nie dostałaś tego wiersza? Miała ci go dać. Dzień doberek. Na rondelek. <laughs> Bliźniacza dusza. O, dzięki, właśnie tego szukałem. Wisisz mi 43 zł i 14 groszy. Tak, znam już tę śpiewkę. Jeszcze to. <clears throat> Co jest?